Witam, dzień dobry moi drodzy. Film pod tytułem Wiadomość od waszej osoby. Grupy mamy trzy. Talie mamy trzy. Pierwsza grupa to książka. Nie wiem, co wam, jak się będzie kojarzyć. Druga grupa to gwiazda. I trzecia grupa to księżyc. Wybierajcie, moi drodzy, to co wam jak się kojarzy. I zaczynamy od grupy numer 1. Książka. Jestem z tych, co dużo czytają. A wy pewnie też lubicie poczytać. A jak się teraz nie czyta, to się ogląda dużo różnych fajnych rzeczy. Mamy teraz takie fajne czasy. Zobaczymy wiadomość od waszej osoby. Grupa książka. Jaka jest wiadomość od waszej osoby? Ale tu ktoś ma dylemat, słuchajcie. O matko bosko. Ale tutaj ktoś ma naprawdę wielki dylemat. Powiem wam tak. Już miałem ruszać do przodu, ale coś mnie definitywnie zatrzymało. Te karty mi pokazują jakieś wiadomości, jakieś takie rzeczy. O, tutaj. Coś na takiej zasadzie się pokazuje. Miałam ruszać już z działaniem. Coś mnie wstrzymało bardzo. Muszę poczekać, nie dam teraz rady. Muszę się wstrzymać z działaniami, ale pamiętam, zadziałam, mam cię w głowie, mam cię w pamięci. Jezus, ale powiem wam, coś strasznie wielki dylemat ta osoba miała. Kurczę. Między młotem a kowadłem. Co wy zrobiliście tej osobie tutaj, że ona tak się, słuchajcie, męczy. Masakra, męczyła się, powiem tak, męczyła się. Potem karty pokazują, że już miała ruszać, już się zdecydowała, dobra, pal 6, działam. I nagle karty pokazują, że coś ją wstrzymało. Już miałem ruszać, czy miałam ruszać z działaniem i coś mnie zatrzymało, ale nie martw się, pamiętam. Nie wiem, o naszym spotkaniu, o jakichś wiadomościach. Skontaktuję się z tobą. Nie wiem, czemu tak. Tak dokładnie pokazały karty, słuchajcie.
To tak jakby coś umarło w życiu tej osoby. To mogły być różne rzeczy. I ona stanęła przed decyzją. Ale tu jest przemyślania stresu, słuchajcie, przy tej osobie. Myślenia, zastanawiania się, nawet popijania drinkiem. Te karty pokazują. Powiem wam szczerze, ta osoba chciałaby wyjść, o widzicie, chciałaby wyjść przed wami, pokazać się przed wami w jakiś, nie wiem, super decyzyjny sposób. Może to się wiązać z tym, że ta osoba uważa, że wy macie oczekiwania. Jezus Maria. Nie wiem, czemu tu się pokazują aż trzy kobiety i jeden mężczyzna. Stres przy tym jest. Wy mi powiedzcie, o co chodzi. Ha. Raczej tutaj karty pokazują. Wy jesteście, moim zdaniem, jakąś osobą konkretną i macie oczekiwania. Ta osoba dobrze wie, że musiałaby oczekiwaniom sprostać. I tu jest stres, tu jest pies pogrzebany, ona się martwi, coś u niej umarło, ale czy ona da radę, czy ona to ogarnie, czy ona na pewno tego chce. Dużo zachodzenia w głowę, ale żeście zabili ćwieka, że tak powiem, tej osobie. No i tu karty pokazują, już miała się podrywać do lotu, już stała na skale, słuchajcie, nie wiem, już miała wyskakiwać ze spadochronu, żeby lecieć tutaj w waszym kierunku. Wyjście pokazuje się, odejście od świętowania, wyjście z trójkątów. Tu już miała ruszyć, zadziałać w waszym kierunku i co się zatrzymało? Definitywnie. Ja bym powiedziała na 2 miesiące około. Miesiąc, półtorej, no dobra. <coughs> Co ją zatrzymało? Sprawy z przeszłości ją zatrzymały. Jakiś dramat, jakieś sprawy z przeszłości, albo ktoś był w dramacie. Wiecie, że nawet te karty pokazują, że nie wiem, jaka to była sytuacja. Nawet mogły być to sprawy psychiki u jakiejś osoby. Nie u tej osoby waszej, tylko sprawy związane z psychiką. Nie wiem, czy to u dziecka, czy to u gdzieś tam jakiejś byłej partnerki, partnera. No co się zatrzymało definitywnie. Poczekaj na mnie, kochanie, tak bym powiedziała. Taka jest wiadomość od waszej osoby. Jestem teraz za kratami. Tak? Ale myślę o tobie, pamiętam o tobie. Co się zatrzymało? Już miała, tu się podrywała do tego lotu, słuchajcie, lot nad kukułczym gniazdem dosłownie. I zatrzymały ją jakieś sprawy z przeszłości, ale to się wiąże dla mnie z psychiką. Nie wiem, popadła w jakiś dramat, coś się wydarzyło, być może. Nie wiem, może miała gdzieś dzieci ta osoba, jakąś osobę starszą, która popadła w jakiś, albo jakąś byłą partnerkę, byłego partnera, nie wiem, o co chodzi. Sprawy z przeszłości związane z dramatem. I to wstrzymało tą osobę. Ale cały czas ta osoba myśli, myślę o tobie. Nie mogę za bardzo zadziałać, jestem tak jakby za kratami, tak? Ale pamiętam tobie, myślę o tobie, główkuję. Co zrobić? Poczekaj na mnie, kochanie. <laughs> Dosłownie w ten sposób.
To taka jakby wiadomość, słuchajcie, żebyście nie zapominali o tej osobie. Żebyście nie przekreślali tej osoby. Taka jest wiadomość. A jaka rada dla was? Nie wiem, czego wy chcecie, karty pokazują. Chcecie miłości, chcecie uczuć. Chcecie być może odnowienia tego. Ale odwróciliście się od tej osoby. Dlatego, że ona, nie wiem, czy to urwanie kontaktu, czy coś powiedziała. Tak mi te karty pokazują. A czego ty chcesz? Bo karty pokazują was w przepięknej energii uczuć, miłości i tak dalej. Jaka jest rada dla was? Jeżeli dla tej osoby wam zależy, to karty pokazują, żeby odnowić tą relację. Tak? Jeżeli wam bardzo zależy. A jeżeli odwróciliście się na stałe i szukacie, chcecie, wiecie, że ta osoba się nie nadaje na przykład, to karty wtedy radzą nową miłość. No ale ja nie wiem, czego wy chcecie. Tak? Ta rada to są dwie opcje. Na szczęście wybór należy, kochani, do was. Tyle dla grupy numer 1. Książka. Grupa numer 2. Gwiazda. Nadzieja. Wiadomość od waszej osoby. Jak ona brzmi, zobaczymy. A ja powiem wszystko, co zobaczę. Znacie mnie już trochę. Nie będziemy tu się pipać w szczypę. Ojejku. Jaka jest wiadomość? Wiadomość jest taka. Kontakt z tobą. Nie wiem, to, że ta osoba was widzi, to, że ta osoba pisze z wami jakieś wiadomości, jakby dodaje mi sił, dodaje mi energii. Mam do ciebie głębokie uczucia. Natomiast nie mogę ci o wszystkim powiedzieć. Gdybym ci powiedział, gdybym ci powiedziała o wszystkim, co się dzieje w moim życiu, co czuję, co myślę, Odrzuciłbyś mnie, czy odrzuciłabyś mnie? Ta osoba nie ma wątpliwości co do tego, że odcięlibyście się od tej osoby, gdybyście wiedzieli, co ona myśli, jakie ma plany, co się dzieje w jej życiu. Jakieś wiadomości, jakiś kontakt z tobą dodaje mi sił, dodaje mi otuchy, dodaje mi mocy, dodaje mi wiary w to, że warto, tak? Ta osoba, karty pokazują, że ma do was uczucia. To nie są jakieś, wiecie, błahe uczucia. To nie jest tak, że wy się podobacie, może podoba się tej osobie wasza fizyczność. Nie. Te karty akurat mówią o tym, że ta osoba ma do was uczucia. Wiadomości, może spotkania z tobą dodają mi sił, dodają mi odwagi, dodają mi wiary, ale nie mogę powiedzieć ci wszystkiego, dlatego że gdybyś znał, gdybyś znała całą prawdę, odcięłabyś się ode mnie, czy odciąłbyś się. No. Ta osoba, wiecie co, ta osoba podjęła jakieś poważne decyzje w swoim życiu, których może się krępować, wstydzić, powiedzieć. Różnie może być. Często jest tak ze związkami, że ktoś mówi, że a tam ona ode mnie odeszła, albo on ode mnie odszedł, a potem się okazuje gdzieś tam w praniu, że to nie do końca tak było, tak. Nie wiem, nie musi to dotyczyć tego, co ja mówię, absolutnie. Natomiast te karty pokazują, że ta osoba podjęła jakieś decyzje w swoim życiu, których się wstydzi. Najprawdopodobniej, których nie chce mówić, tak? I uważa, gdybyście znali tą prawdę, to uważa, żebyście odwrócili się od niej. Dlaczego? I to było w dalszej przeszłości. Mogło być 2-3 lata temu. A, widzicie. A. Czemu tak? Czemu tak? Nie rozumiem tego przekazu tutaj, że u niej w życiu coś spowolniło, a potem całkowicie zniknęło i to ona jakby... Nie umiem tego powiedzieć. Co to była za sytuacja? Znajomość z wami najprawdopodobniej bardzo dobrze rokuje dla tej osoby. Być może jest taka lekka, spokojna. Wiecie? Tu jest jakieś, nie wiem, to nie jest żadna stała relacja moim zdaniem. No. Nie może wam powiedzieć, bo te karty pokazują, żebyście ją ocenili bardzo poważnie i srogo tą osobę.
Natomiast ona się tego pozbędzie w życiu. Ona o tym zapomni, ona to wyczyści, ona to... Jakby to, co przed tą osobą jest, słuchajcie, nawet gdyby to były jakieś złe rzeczy, to karty pokazują, że ta osoba jakby nadrobi w swoim życiu w przyszłości. Jeżeli zrobiła coś złego, nadrobi tą sytuację naprawdę. Ona potrzebuje po prostu trochę więcej czasu, tylko wszystkim wam nie powie, bo byście dzisiaj odcięli się, ocenili tą osobę i tak dalej. Ta osoba ma na was uczucia, dlatego tego nie mówi moim zdaniem, jakiejś prawdy tutaj, o podjęciu jakiejś poważnej decyzji. Nie mówi tej prawdy, dlatego że po prostu boi się tego, żeby was straciła. I to jest wszystko przemyślane u tej osoby. Nie wiem, tu się pokazują przepiękne karty, jeżeli chodzi o energię między wami. Wy dodajesz ty do jakieś spotkanie, jakieś wiadomości. To, że ciebie spotkałam, spotkałem, dodaje mi nadziei, dodaje mi otuchy w życiu. Taka jest wiadomość od waszej osoby. Natomiast nie dowiecie się wszystkiego, tak? Nie próbujcie się być może dowiedzieć. Niech ta osoba sobie coś poukłada. Nikt z nas nie jest idealny, taka jest prawda. Ta osoba chce zacząć od nowa. Ona chce zacząć konkretnie od nowa i tu jest coś, co jest stabilne. Tak? W jej życiu. Ona chce mieć coś stabilnego, coś stałego, coś dobrego, coś co da tej osobie też poczucie bezpieczeństwa. Jaka jest wiadomość? Jakiś kontakt z tobą, jakieś wiadomości, jakieś spotkania dodają mi otuchy. Mam głębokie uczucia w stosunku do ciebie. No i widzicie. Dlatego, że wy macie jakąś taką łagodność w sobie. Nie wiem, te karty mi pokazują też przy okazji, że fizyczna śmierć, jakaś fizyczna śmierć fizyczna, że ktoś naprawdę odszedł w życiu tej osoby. Odejście tutaj jest osoby pokazane jakieś w życiu tej osoby ktoś odszedł. I to też jest był jakiś przełom bardzo duży. Dlatego ona jakby ciągnie do stabilizacji, do spokoju, do bezpieczeństwa, do takich rzeczy. Nic więcej wam nie powiem. Te karty pokazują, że dodajecie bardzo siły, tak? Wiary w to, że warto żyć, że warto, żeby ta osoba zmieniała też swoje życie. Jaka rada dla was?
Bardzo dobre są te karty. No, rewelacyjne bym powiedziała. Nie wiem, jeżeli wy poczekacie cierpliwie, coś w tym stylu się pokazuje. Jesteście osobą godną zaufania. Można z wami zbudować coś bardzo porządnego i coś solidnego. A kartą radą jest wejście w relację z tą osobą. W momencie, kiedy będziecie chcieli tego samego, no bo tu jest dosłownie pokazany związek, związek wręcz małżeński, wam powiem szczerze, na tych kartach, akurat na tej talii, tak? To się pokazuje coś takiego. Bylibyście szczęśliwi, ale tu trzeba czasu trochę z tą osobą. To są karty, które mówią o nawet związku, o zalegalizowaniu związku i o tym, że obydwie osoby chcą tego samego, jeżeli chodzi o ten związek. <clears throat> Tyle dla grupy numer 2. To była gwiazda. No piękne karty dla tej gwiazdy. A teraz zobaczymy księżyc. Wiadomość od waszej osoby. Księżyc. <clears throat> Księżyc. Wiadomość od waszej osoby. Jaka jest wiadomość od waszej osoby? <clears throat> Czekałem, czekałam na to, aż coś się zadzieje. To wasza osoba czekała, aż coś się zadzieje. Taka jest wiadomość w stosunku do was. Ale nic się nie zadziało. Były tylko jeszcze większe granice między nami. Myślałem, myślałam, że sytuacja się odmieni. Ale zamiast tego, nie wiem, tak jakby tej osobie zostały postawione przez was jakieś granice. Czekałem, czekałam, teraz odwracam się i robię swoje w życiu. Mam wiarę, że życie mi się jeszcze poukłada. I tutaj bardziej karty pokazują, że ta osoba. Jeżeli pytacie o mężczyznę, to że mężczyzna idzie w kierunku innej kobiety. Jeżeli jesteście kobietą, jeżeli jesteście mężczyzną, to karty pokazują, że kobieta idzie w kierunku pieniędzy, standardów, że zajmuje się dużo pracą, tak? Myśli o swojej stabilizacji bardziej, w ten sposób. Teraz się tym zajmuje, tak jakby ta osoba.
No właśnie. Te karty reprezentują sytuację, że kontakt był urwany, ale jedna z osób myślała, że się wszystko jeszcze odmieni. Wydaje mi się, że to może być, ta wasza osoba myślała, że to się jeszcze odmieni. Być może ona powiedziała nawet jakieś takie, postawiła czy jakieś granice, powiedziała jakieś konkretniejsze słowa, ale myślała może, że to się odmieni. Nie odmieniło się, tak? Wy byliście w granicach, być może wy jako osoba stwierdziliście, że idziecie teraz po swoje, nie będziecie się martwić tą osobą albo, nie wiem, albo nie daliście po sobie poznać, że wam nadal zależy, po prostu. Tak najnormalniej w świecie mogło tak być. Udawaliście, że no trudno, tak wyszło, jestem tu, gdzie jestem, robię swoje w życiu i tyle. I ta osoba cały czas moim zdaniem jeszcze potem czekała, tak? To bych wam chciała powiedzieć, że czekałem, czekałam, bo wydawało mi się, że uświadomiłem sobie, uświadomiłam sobie, że możesz być moją, nie wiem, osobą taką docelową, tak? Bo tu karty pokazują, że być może z przeznaczenia się spotkaliście. Natomiast tego przeznaczenia było brak, bo ta osoba czekała i czekała. Jaka jest wiadomość od waszej osoby? Te karty mówią, no właśnie, jeżeli jesteście mężczyzną, to karty mówią, robię swoje w życiu. Kobieta mówi, robię swoje w życiu, już nie czekam, ale wierzę w to, że poukłada mi się jeszcze życie, tak? Zajęłam się sobą, zajęłam się swoimi sprawami. Jeżeli jesteście kobietą, karty pokazują, że mężczyzna mówi, oddalam się, tak? Wierzę w to, że poukładam sobie jeszcze życie. Tutaj może być taka sytuacja, że mężczyzna idzie w kierunku jakiejś kobiety, ale nie jest pokazane, że to jest romantyczne. Czyli idzie w kierunku, nie wiem, współpracy z jakąś kobietą, idzie w kierunku, nie wiem, poszukiwania może jakiejś partnerki tutaj do życia, ale to też nie jest tak, że tu mężczyzna, on już teraz będzie szukał i nie wiadomo co. Nie, nie bierzcie tego tak w ten sposób, bo karty pokazują, wierzę, że, nie wiem, spotka mnie jeszcze coś dobrego w życiu, biorę pod uwagę to, że będzie moje życie piękne, idę w finanse, lub jeżeli pytacie o mężczyznę, to karty pokazują, że mężczyzna właśnie też ma tą wiarę, idzie w kierunku jakiejś, nie wiem, kobiety, partnerki, współpracy, czegoś takiego. Jeżeli odwraca się ta osoba całkowicie od sytuacji, jeżeli tu są jakieś tęsknoty, że coś było i tak jeszcze jedno myśli i drugie myśli, tak? No, te karty pokazują, że typowo o tą osobę, którą pytacie, to ta wiadomość brzmi: odchodzę, tak? Mam wiarę w to, że moje życie się poukłada. Nie czekam już. Naczekałem się, naczekałam się, już nie czekam, już układam sobie życie po swojemu. Dlaczego? I dlatego też karty pokazują. Jeżeli wy pytacie o tą osobę, ona się oddala, ona już nie czeka. Dlaczego? Dlatego, że uważa najprawdopodobniej, że czekała, czekała i wy poszliście być może w jakąś nową znajomość, wiecie? Tak to się pokazuje. Ona uważa, że wy mogliście pójść w nową znajomość.
Bo tutaj dokładnie pokazują się sytuacje, że ta osoba uznała, że czekałem czy czekałam i się nie doczekałam, dlatego że ty chyba poszłaś czy poszedłeś w nową znajomość. Tu jest przy tej osobie wejście w współpracę, tu są wyjście z ciężkości. Ta wasza osoba chce wam powiedzieć dzisiaj, jakby przekazać tę wiadomość, że wychodzę z opresji, wychodzę z ciężkości, wychodzę z trudności, wchodzę w jakąś współpracę, myślę o finansach, o prostowaniu swojej jakiejś ścieżki w życiu. Jaka rada dla was na tą sytuację? Zdecydujcie, bo to karty pokazują, że już jest koniec drogi. Ta droga, którą idziecie, kończy się jakby ślepym zaułkiem już. Taka jest dla was rada. Trzeba by było zaakceptować chyba, te karty pokazują. Zaakceptuj to, że ta droga się już skończy. Po drodze widzieliśmy tutaj definitywny koniec jakby tej znajomości, ale tak jakby to, że coś się skończyło, to nie znaczy, że my się pogodziliśmy w środku, tak? Tu było dużo czekania. Jedno czekało, drugie czekało może, tylko wy po sobie nie daliście moim zdaniem poznać. Te karty mówią o tym, żeby zaakceptować, że to cierpliwe czekanie, które było przy was, już nie ma sensu. Według mnie. Może być to przykre bardzo, ale tak to się pokazuje. Tyle dla grupy numer 3 Księżyc. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.